No i co? Championship zakończyłem na 5 wygranych.
A ja na 3.
<laughs> 5 wygranych. Bardzo mało. Dobra, mam 3 skrzynki do otwarcia. Tu 3 duże skrzynki i 41, Dynamike 20, Brock 32, 1 bilet.
Dla mnie bardzo dużo.
I co tam jeszcze? 48, Poco 8, Nita 12, Rosa 14, 1 bilet. I ostatnia skrzynia. 46 złota, 11 Jessie, 25 Dynamike.
To przez ciebie.
O, klejnoty 5. I 3 zwykłe skrzynki. 22 monety, 6 do Dynamike'a, 6 do Rosy. Nic. I 30 monet, 6 do Dynamike'a, 6 do Piper. Nic. I... O, ja mam już? Ale jaja. Czyli nic. Poczekaj, jeszcze mam ulepszenie Dynamike'u.
Ja sobie jeszcze jedno otworzę.
140 do punktów życia, 40 do obrażeń i 110 do obrażeń super atak. To co? Walimy duo?
No tak.
Dawaj.
Ja teraz muszę odnowić pucharki na koncie.
A co? Tyle porażek miałaś?
Dzisiaj same porażki. No może kilka wygranych, ale głównie same porażki.
Ty, ja mam jakiegoś latającego cośka.
Tak? To jest pszczoła.
Aha.
Pszczoła bez gałek ocznych.
Okej.
I to siebie to bez tego czarnego w środku.
Uciekł, ale lamus.
No bo widzisz, że ten kolt mocny, bo ja mam 8. rangę na koncie. A nawet, no ta 8. Nie, nie 8. rangę, 8. moc.
Tak?
Mhm.
Dobra, nie gońmy go jak jakieś rąbusy. U. Takie buty.
Nie strzel.
No niezbyt się cieszę.
Minus 4. No co ja ci poradzę, jak nas poniosło nas. Pobiegliśmy za...
Mam teraz 4269, a moje pełne to...
Dobra, dawaj. Po prostu nie możemy gonić za gościem niepotrzebnie, nie? Możemy gonić, jak już jest ostatnia drużyna, a nie jak jest, wiesz, za gomoń.
Dobra. No wiem. Następny gomoń. Czyżby kolejny gomoń?
O, zbieraj moje... No, fajnie zagraliśmy. Znowu masz minus 4.
Tak.
Nie, no znowu nas poniosło.
Zmień zadymiarza.
No jak? No ja gram tym zadymiarzem do 15, do 10 tego.
Tak jak ja gram teraz do 20.
Co będę zmieniał? Muszę się nauczyć kiedyś grać, to co ja tracę punkty, to wielce muszę zmieniać? Mogę sobie zrobić przerwę, nie? Bo nie idzie nam, ale żeby zmieniać, to nie. Gram do 10. Do 10 rangi w tej chwili.
Rangi, a nie mocy?
Gdzie tam moc? Jak ja najwyżej mam, najwięcej mam szóstą moc.
Serio? A właśnie 10 maksymalnie.
Wiem. Dobra, uciekamy z tego środka.
Dlaczego?
No przestań, no zaraz dedniemy z byle jakąś parą i będziemy się denerwować, że punktów nie zdobyliśmy. O, tu jest jakaś pojedyncza.
Nie ma co za nią gonić.
Ta, i tak zaraz ją ktoś dopadnie. O, idzie znowu.
To było banalne.
Colt tu idzie.
To jestem Colt. To jest mój
Też zginęłaś?
Tak.
Boże.
No to przed tobą.
Zero. <laughs> Zero miałaś. To ja mam chociaż 4 na plusie. Co, jeszcze raz?
No, a jak?
Uuu, duży boksy.
Mnie się szybko strasznie odradzają te strzały.
Masz jeszcze jeden.
No.
Jeszcze.
Zbieraj wszystkie cuby. Prawie. Prawie mu się udało mnie dopaść. O,
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam!
Gdzie?
Na dole.
Dobra, leć.
Tutaj go widziałam, o tam. Ale lekko. O, a on myślał, że z nami wygra.
Pierwszy win.
Jakie pierwsze?
Pierwszy, odkąd zacząłem, oprócz, wiesz, wcześniej grałem cały czas te mistrzostwa, nie?
No w końcu.
Czwartą rangę już mam.
A ja mam 18. Dla mnie 4 to jest mała całkiem ranga. Jak moja najwyższa to 10.
Najniższa.
Najniższa. No, bo najwyższa to 18, no nie? A twoja jest najwyższa?
Nie, ja mam na 15 wszystkie.
Serio?
No, dopóki nie będę miał wszystkich na 15, to nie idę wyżej.
Ja tak nie robię.
No, uciekaj. Minus będziesz miała. I to gruby. <laughs>
5.
A ja zero. Całe szczęście. Ale nas zrobili, ukryli się w krzakach. Skubańce. Nie? O, poczekaj, skrzynkę mam. Może coś wypadnie. Ech, 21 monet. 5 do Broka. 7 do Rico. Ech, nic, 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 nic. Dobra, jeszcze raz.
Zaczekaj, to ja będę miała trochę po twojej taktyce, bo ja teraz będę dobijać w takim razie Daryla na 15.
To masz najmniejszą rangę jaką?
Już sprawdzam, tak.
Ja mam najmniejszą czwartą, a potem od groma dziesiątych.
10. Zobacz, 10 to moja najwyższa.
Spoko.
Na tiku.
Brakuje mi 80 punktów, żeby mieć Bo. Do dzisiaj nie zdobędę. <laughs> Nie ma opcji. <laughs> Jak będziemy tak grać, to... <laughs>
Nie, ale akurat Daryl jest trochę... Nie no, nie mówię... Co ty...
Co?
Dlaczego zbier klina?
To ja wybrałam?
A co wzięłaś?
Duo.
Spoko. To powinniśmy wygrać, to jest moja ulubiona gra.
Spoko.
Poza tym mam tak niski level, że musiało nas dopasować do kogoś słabszego, nie?
No, El Primo, Barley, Darryl. Słabe. Tak się kończy używanie autoataku. Really?
Przegrywamy.
Nie, wygrywamy.
Dobra, uciekaj człowieku, uciekaj na dół.
Przecież to ja. Wiesz o tym?
No dobrze, spoko. Cieszę się twoim szczęściem. Zgarniaj i uciekaj na dół. Mówiłem, że wygramy. Ile tam ci zostało?
<laughs>
Gdzieś 8 sekund. Nawet cię nie widzą. Bajka.
Na stówę będę gwiazdą. Co?
O!
Bo on niczego nie miał.
Nieźle czesał. Mam 5. rangę. Baja, nie? Zagraj, ponownie wzięłaś?
No?
Nie, idziemy na dół.
Nie, ja wolę grać to.
Na pewno?
No.
No dobra, to jeszcze raz.
A dlaczego nie chcesz?
Nie no, nie nagrywam dłuższych filmików niż 10 minut, a już mam 11. Poza tym muszę coś się napić, zjeść.
No ja też. Na razie to jest bezpieczne.
Fajna ta BA jest. Podoba mi się. Wiesz? Jakby ją mieć na normalnym poziomie faktycznie, to jest najprawdopodobniej całkiem niezła. Oj, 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 zbieraj. O tak.
Źle poleciałam.
Dobra, dobra, zgarnął nasz, także nie jest źle.
Po co się kręcisz? A, bo to jest... Zbieraj. Nie kręć się, gościu.
Znowu źle poleciałem. Help me.
Dobra, uciekaj.
Jezu.
No i baja.
Teraz na ciebie.
Czy ty się wydzierasz, no?
No normalnie.
Dobra, dzięki. Bardzo fajna giera była, ale muszę kończyć. Nara.